Cześć, siemanko, witajcie już w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Dawid Games i witam was w 14 lub 15 odcinku z naszej serii Całe życie na kredycie. Oczywiście na samym początku odcinka nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale oraz łapeczki w górę. 15 łapeczek w górę to jest kolejny odcineczek. Oraz napiszcie hashtag talerzowanie, a wam przypnę serduszko w komentarzu. No i tak, ciśniemy sobie z dzisiejszym odcinkiem. Jak już możecie zauważyć, mamy przygotowane dwa John Deere. Pierwszy jest przygotowany z głęboszem. Głębosz jest pożyczony od sąsiada. No głębosz 4-metrowy, tak jak już wam parę razy opowiadałem o nim. Naprawdę super wygląda. Kawał sprzętu. No pod naszego dużego jelonka, bo tamten niestety nie daje rady. A pod naszym mniejszym jelonkiem mamy podczepioną talerzówkę. Więc talerzówką sobie pojedziemy dzisiaj na tamte gdzieś pola, a głęboszem jedziemy sobie ścieżki wzruszyć troszeczkę. Więc my już sobie możemy zasiadać. A ja wam bardzo chciałbym podziękować za odcineczek z tego to było ze żniw, bo naprawdę szybko wbiliśmy tam chyba 20 łapeczek w górę, więc dziękuję wam. Na cały dzień jest ponad 100 wyświetleń, więc się bardzo cieszę. Więc to jest dla mnie motywacja, żeby robić dla was dalsze filmy. Tu już widzicie, testowałem sobie, tutaj mamy już zrobione te ścieżki. Lecimy na nasze największe pole porobić ścieżki, bo tam nie, to jest jedyne pole, które nie ma ani gnojówki, ani obornika jeszcze. Muszę sobie to ogarnąć. Ale stwierdziłem, że ścieżki zrobimy sobie tak coś innego, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Bo te ścieżki naprawdę są ubite, trochę poryte, jak żeśmy się, kto pamięta, ten wie, tutaj czwarem zakopali. Nasza RK 7 sobie daje radę bez problemu. Idzie te 15 na godzinę z nim. Więc głębosz wymaga chyba 250 koni, mamy też 250, nie mam zapasu nic, ale daje sobie radę bez problemu. O kurde. Żeśmy się tu wtrynili. Dobra, tu sobie tak szybko ominiemy. Lecimy. Trochę tych ścieżek jest, nie wiem, czy uda nam się wszystko zrobić, zobaczymy. Bo tak jak mówię, mam zaplanowane jeszcze oraz talerzowanie na dzisiejszym odcineczku. Więc tak, sąsiad już tu ma zrobione, więc my sobie mu tu wjedziemy. I teraz tak, trójka, napęd i ścieżeczka i teraz pyk.
Oj, musimy ruszać z niższego biegu. Jak widzicie, też usłyszeliście, że ciężko miał. Bo to ścieżka w końcu, no. Ale se John Deere pójdzie. Myślę, że będzie dał radę. Zobaczymy, jak pod te górki będzie. Pod tego oczywiście nie testowałem, więc nie wiem. No i idzie se te 15 na godzinę. Naprawdę fajnie to wygląda, jak się takie ścieżki poprzejeżdża. Szkoda, że on nie robi innej tekstury. To by było naprawdę super. Wtedy bym wiedział, gdzie jest zgłęboszowane, te ścieżki zrobione, a gdzie jest normalnie talerzowane. Na tym polu również będzie obornik lub gnojówka, nie wiem co jeszcze. Więc też będzie, myślę, że zrobimy jakiś odcineczek. W ogóle coś jeszcze miałem wam mówić, że mamy 42 tysiące na koncie. Ze względu na to, że w sumie wam nie pokazywałem chyba, ale nie pamiętam już. Mogę wam pokazać, jak żeśmy przerobili sobie nasze gospodarstwo. Kto był na live, ten widział. Nasze gospodarstwo teraz wygląda tak. Tu jest, nic się nie zmieniło, ale tutaj powstała piękna hala na nasze buraki. Tutaj sobie wjeżdżamy, wysypujemy. O, przejeżdżamy. Tam się odbiera z drugiej strony. No i tutaj tak ładnie zrobiłem taki placyk. Myślę, że też ładnie wygląda. A tutaj powstała wiatka. Usunęliśmy silos na kiszonkę, bo kiszonka już nie była nam potrzebna i sprzedaliśmy ją całą. Zrobiliśmy z niej 25 chyba tysięcy. Ale wszystko poszło na tą halę oraz na tą wiatę. Tu już mam poukładane maszyny, nasz kombajn. Kombajn stoi ze względu na to, że do silosu nie weszedł nam cały rzepak. Tu mamy ponad 100 ton jęczmienia. Tu jest chyba około 40 ton rzepaku oraz w silosie jeszcze. No a buraki też będziemy sypać na naszą halę. Więc się bardzo cieszę, że takie mamy poogarniane rzeczy. Dobra, możemy cisnąć dalej. O, ale ciężka ma z ruszeniem. Ciężka to wiadomo też ubita. Niegdzie stoi błotko, 100% jak widzicie praktycznie użycia ma ciągnika oraz 15% zakopywania się, czy tam 18%. I w ogóle was zapraszam też również na Discorda, bo tam dużo osób już jest, bardzo fajnie. Teraz wam dokładnie powiem, ale jest, wybiło właśnie 700 osób na Discordzie. Się bardzo cieszę. Na YouTubie było ponad 800 subskrypcji, więc się też bardzo z tego powodu cieszę. Ciśniemy tutaj po 800 osób, a tu po 900 subskrypcji. Już niedużo nam brakuje do tego 1000, zaledwie 200. Więc podeślijcie znajomym też filmiki. Myślę, że im się również spodobają. Dobra, tutaj zrobimy tak.
Głębosz naprawdę swoją robotę robi. Myślę, że jak nie jedziemy kupywać, to na pewno jedziemy od sąsiada go częściej pożyczać, o ile będzie się zgadzał. Bo naprawdę, czy czasem po burakach zwłaszcza będę chciał sobie nim robić, to będzie coś innego. Chwilę mu zajmuje się opuszczenie, ale to i zanim on się wbije w ziemię, no ale w końcu na 50 cm. To robi robotę. Ale nasz John Deere jakoś tego mocno nie odczuwa. W sensie odczuwa, tylko na razie nie ma uślizgu dużego. Więc dobrze. Przedni napęd musi być, bo inaczej na pewno nie dał rady. Tutaj tak dziwnie wyszło ten siewnik, też niechcący chyba się wyłączyły niepotrzebne, jak to się mówi, nie wiem, redlice, czy co to tam jest w tym siewniku. Nie pamiętam dokładnie. Tu. Teraz tu jest. Dobra. O, jak ciężko skręcić. Wiem, chyba się nie powinno skręcać głęboszem, a jak już skręciliśmy, to się nic nie stanie. No i ciśniemy sobie następny kawałek, naprawdę zobaczymy, jak teraz możecie zobaczyć, jak pójdzie pod górkę. Teraz pójdziemy jeszcze z górki, ale później już pójdzie pod górkę. Więc też podejrzewam, że ciężko będzie miał. Ścieżek trochę jest. Teraz planuję ścieżki robić chyba na 24 metry, nie na 20. Bo opryskiwacz jest w planach kupić. Więc naprawdę będzie już super wszystko. Teraz wszystko już mamy takie duże pola, myślę. Dużo ich nie mamy, ale są duże już. Teraz jest w planach kupić, tak jak już wiecie, kto ogląda odcinki na bieżąco, ten wie, że kupić pole 5-hektarowe. Tam jest chyba 250 tysięcy za nie. Mamy w planach kupić też kombajn, wymienić. Uch. O, widzicie, redukcja musiała być, bo naprawdę ciężko ma. Dobra, lecimy sobie w następną ścieżkę. Nie wiem, ile tych ścieżek sobie tutaj porobimy, bo w miarę to schodzi, wam powiem. Dobra. Idealnie GPS nasz tu dobiera i ciśniemy. No z górki to idzie, wiadomo. Ale tak pod górkę to wyjdzie ciężko miał. Zobaczymy, jak tu pójdzie. Jednak takie coś innego, jak widzicie, gruberowanie, głęboszowanie naszych ścieżek technologicznych. O, jak ciężko.
Tu mu zredukowałem, żeby miał trochę więcej zapasu mocy, ale uślizg widzicie 5% więcej wskoczył. A jakbym mu blokadę zapiął? Nie, nic to nie zmienia. Dobra, tu już w miarę wyjeżdżamy na proste, więc już naprawdę będzie spoczko. Oj, wyższy półbieg i już idzie. Na prostym to daje sobie radę. Naprawdę, takiego ciągnika nam było trzeba, że właśnie taki maszynek. Bo niestety nasz John Deere 6830 Premium no z takim czymś nie pójdzie. Jak widzicie, ten pod górki zdycha, a co dopiero tamten. Trochę ciężko jest z zawracaniem tym, ale da się jakoś to ogarnąć, trzeba się po prostu przyzwyczaić. Teraz następna ścieżka jest tu. Dobra. I ogień. Naprawdę fajnie to wygląda, jak sobie te wcześniej to robiłem, to akurat takie fajnie, że tu porobione ścieżki, że wtedy wiemy tu dokładnie, gdzie one były. I to tak przynajmniej nie zostaje, że tutaj jest nawiezione więcej, tam mniej. Ścieżki naprawdę fajna rzecz. Teraz będą na 24 metry, więc będą gdzie indziej rozstawione. Trochę w jedną, trochę w drugą, bo będzie planowane też opryski więcej. Bo tak to oprysków nie robiliśmy. I dlatego chwastów nie będzie włączanych, bo mi się nie podobają, jak opryskamy, co się z nimi dzieje. Więc przez to nie będzie. Ale wpada tu te lewe koło mu. Dobra. I tu. I półbieg wyżej idziemy. No bo nie pójdzie szybciej niż 16 maja. Po prostu on tyle jeździ i tyle. No widzę, że na pewno wszystko, całe pole zrobimy. Mamy 12 minut tego odcinka. Całe pole se zrobimy. Jeszcze potalerzujemy, będziemy mieli na to czas. Więc bardzo się cieszę. No fajnie, po prostu tak sobie pogadać. Mamy już zrobione raz, dwa, trzy, cztery, pięć przejazdów, czyli nam zostały jeszcze dwa. I będzie koniec tego pola. Ja se później poza odcineczkiem jeszcze tutaj myślę, że poprzywożę obornik. Bo obornika mamy całkiem sporo, około 60 ton.
Więc myślę, że nawet. Po burakach myślę, że sobie rozwieziemy gnojowicę i wszystko zgruberujemy. Albo tutaj podnieśmy i to się ustawimy prosto. Tak wjechaliśmy. Fajnie jakby był trochę inny wał niż te opony, bo ja ogólnie opon nie lubię. Ale to on w razie W, bo on po prostu na drogach jeździ na oponach i przez to są opony. Ale to później całe wszystko obklejone na tej drodze się wywala i problemy tylko. Niestety takie życie w Polsce. Mamy godzinę 12:40, mamy późne lato. Ogólnie co? Mamy wszystko pokoszone. Mamy już wszędzie rozwalony obornik, teraz to wszystko stalerzować i można siać. Planuję sobie na tym największym naszym polu, gdzie są teraz buraki, to zasiać kukurydzę na ziarno. Myślę, że to fajnie wyglądało. No i tak myślę zimą, jak już sprzedamy i mleko i wszystko, no to żeby kupić albo kombajn, albo pole, więc też możecie napisać w komentarzu, też wam dam ankietę, co kupujemy. Bo pieniędzy za to jest praktycznie tyle samo, bo te 250 tysięcy. Tylko jak kupujemy kombajn, no to dostaniemy jeszcze około 100 tysięcy za tamtego. Więc naprawdę wtedy byśmy mieli jeszcze trochę, nie wiem, zobaczymy. Jak nie zapomnę, to wam jeszcze się na ankiecie spytam, co byście woleli. Czy kupujemy kombajn, czy kupujemy 5 hektarów. Zobaczymy, co będziecie tam woleli. Mi osobiście, to dotrwał do tego w ogóle momentu, jeszcze mnie słucha, no to wolałbym pole niż kombajn. Kombajn, no to mógłby poczekać, jak według mnie. Nie, przepraszam, co ja mówię, kombajn znaczy się, a pole by mogło poczekać, ale to już według was. Ja teraz zauważyłem, mamy 90 litrów na hektar spalania. Ja pierdziu. Ubywa to szybko. Ja też zbiornik mam 540 litrów. No. Więc my teraz wracamy sobie szybko na gospodarstwo. I bierzemy naszego mniejszego John Deere'ka i ciśniemy sobie z talerzowaniem. Nie, na tym polu miało być ogólnie talerzowanie, ale tu nie ma jeszcze obornika nawiezionego, więc przez to pojedziemy sobie gdzie indziej. Ale pól mamy dużo, więc możemy wybierać.
Szybko wyjeżdżamy. I ogień. 4 metry takie na drodze, no jest, w miarę się zmieści się, trochę tu zjedzie i w miarę jest ok. Ale jak mamy możliwość, to ciśniemy sobie całą drogą, żeby po prostu nie zrzucało nas. Bo jak wjeżdżamy na połeczę, to też trzeba zwalniać. Ale on ryczy pięknie. Siódemka. Naprawdę wygląda ona cudnie. Więc się bardzo z tego powodu cieszę, że taki ciągnik żeśmy sobie zakupili. Myślę, że nie będziemy stratni, bo on dużo w gospodarstwie nam zrobi. Więc teraz na najbliższy czas nie musimy się martwić, jeżeli chodzi o ciągnik. Teraz to możemy inwestować do niego w maszyny, bo dużo nam pociągnie. Dobra, zajeżdżamy sobie, światła sobie wyłączmy. Koguty również. I dobra, zostańmy tak. Dobra, opuśćmy. I ciśniemy sobie do naszego mniejszego John Deere'ka. Odpolił. Ten to też ma naklepane godzin. Też mało paliwa ma, to niedługo będzie trzeba podjechać się zalać. Rezerwa nam świeci. Tu musimy lekko sąsiadowi przejechać, bo inaczej nie wykręcimy. Tak sobie myślę, czy to pole wjeżdżamy. No, możemy wjechać w sumie. Więc to niech już nam się rozkłada pomału. A my sobie tu wjeżdżamy. Ten, co to na takie szerokie? Ma 5 metrów. Okej, dobra. Cofniemy trochę. John Deere sobie powinien dawać radę. Bo jak Puma se dawała, on jest mocniejszy, no to ogień. No i ciśniemy. Idzie se 14 na godzinę, więc super, 15. 2000 obrotów, 30 litrów na hektar. Więc teoretycznie całego pola żeśmy nie powinni zrobić na ten zbiornik. Bo to pole ma ponad hektar. Więc nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie z tym wszystkim. Trochę ten wał jest taki dziwny, on się tak dziwnie okręca. Nie wiem.
Na trójce pójdzie? Pójdzie, o. Tak będzie idealnie, napęd mamy wbity. To sobie możemy zapiąć, a jak blokadę wepniemy? Nie, to nic nie daje. Talerzówka Agromasza, już ją pewno dobrze znacie, 5-metrowa. Super talerzówka, wam powiem. O, tu widzę, kurde, trochę tych placków jest. Że nam rozwaliło te buraki. Ale wyglądają naprawdę ładnie. Ładna tekstura ich jest. O, pod górkę ma ciężko. Buraki też akcja, myślę, że będzie. Nie wiem, czy będziemy najmować Mirka, czy będziemy coś szukać większego. Zobaczymy. Jak będziemy szukać czegoś większego, to myślę, że ja już będę se kopał. Nie będziemy nikogo tam zmuszać. Tu se tak wjedziemy. I lecimy. Tak myślę, że se pół pola, może całe nam się uda, zobaczymy. Czy całe, czy pół się uda zrobić. Robota idzie fajnie, więc się cieszę. Naprawdę ten John Deere mi się bardzo podoba. To jest, no, naprawdę ładnie wygląda. Jeszcze bez obciążnika to on w ogóle ładnie wygląda. Z tyłu może nie aż tak pięknie, ale z przodu malina. Też skrzynia biegów fajna. Ale zobaczymy, jak to, czy kiedyś taki wyjdzie do 22, czy nie. Byłoby fajnie. Myślę sobie, że nie wiem, czy ile zrobimy tego talerzowania, bo mamy 21 minut odcinka. Więc nie wiem, czy zrobimy całe pole, czy teraz już będziemy kończyć, zobaczymy. Zobaczymy w ogóle, jak to tam jest u nas u krów. Mamy 25 krów, mamy 56 ton obornika, gnojówka 82 tony, mleka 40 ton aż, 40 tysięcy litrów, więc 80 tysięcy za to mamy. To jeżeli policząc wszystkie, no to myślę, że 60, takie 350 tysięcy mamy z plonów, które mamy już zebrane. Jeszcze jak dojdą buraki, to powinno nam starczyć i na kombajn, i na nasz pole. No cóż, dużo żeśmy sobie nie potalerzowali, ale tak wam trochę pokazałem, jak to u mnie wygląda. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie dużo łapeczek w górę, bo mnie to naprawdę motywuje. Subskrypcje na kanale. I co? Do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!